Wczoraj się spotkaliśmy w hotelu, dogadaliśmy się i dzisiaj jest tak.
Producent agregatów prądotwórczych do zasilania ciągłego i rezerwowego FOGO. Niezależność energetyczna w domu i w przemyśle. Pewność w każdych warunkach.
To kolejny odcinek Extra Time poproszę, a my jesteśmy dzisiaj w Warszawie. Legia czy Texom Eurobus Przemyśl? Dowiemy się już za chwilę. Today you will be playing finally?
Yes.
And how do you feel?
Good. Today winner, today winner.
I jak polski?
Polski? Dobrze, dobrze, bardzo dobrze. E, mówię po polsku, no, bardzo dobrze.
Wracasz właściwie aktualnie z e, turnieju przygotowawczego. Jak się czujesz względem tego? Trochę zmęczony, trochę niezmęczony, fizycznie, psychicznie, taktycznie?
Pomidor. Powiem tak taktycznie, ale nie, na pewno to zmęczenie jest, tylko trzeba mieć też pod uwagę to, że no, taką pracę wybraliśmy, to zmęczenie będzie zawsze, więc nie można szukać wymówek, po prostu trzeba robić swoje na sto procent. Mogę być zmęczony, ale swoją robotę zrobię na sto procent.
Cześć chłopaki, jak się czujecie dzisiaj?
Dobrze.
Kto wygra mecz?
Legia.
I kibice Legii od kiedy?
Od trzeciego roku życia.
Z daleka państwo przyjechali w takim razie.
No nie tak z daleka, z Przemyśla.
No to tak troszeczkę jest drogi.
No zależy jak na to patrzeć. Jeździliśmy po tysiąc kilometrów, także dla nas pięćset przejechać to jest połowa drogi, prawda?
To są prawdziwi kibice właśnie, czyli dzisiaj jesteście zwarci i gotowi do kibicowania.
Dokładnie.
No, będzie zwycięstwo Legii.
Celujemy w trzy punkty.
Oczywiście, jak w każdym meczu.
No na razie mamy cel to, żeby trafić do playoffów i skoncentrujemy się od meczu do meczu. Każdy mecz jest na, dla nas najważniejszy, także w ten sposób.
Czyli dzisiaj trzy punkty.
No, mamy nadzieję, że tak będzie.
Jak będziecie ładnie kibicować Legii, to nie dostaniecie czerwonych.
Chłopaki, jedni z jednej strony. Cześć.
dwudziesty piąty dzień października przed nami tej kolejki FOGO Futsal Ekstraklasy Legia Warszawa, K S Texom, Eurobus, Przemyśl.
Jest pani kobietą i widać, że kobiety również przychodzą na mecze futsalowe.
Tak, oczywiście, przychodzę.
I widzę, że jest pani kibicem Legii Warszawa.
Jestem i muszę powiedzieć, że chodzę na Żyletę od kilku lat, więc to tak samo zaczęłam od Żylety, teraz przychodzę tutaj drugi sezon.
Tak, jestem kibicem Legii Warszawa. E, czuję się wspaniale. E, za nagrodę serdecznie dziękuję. Trzymam mimo wyniku, ale jestem pełna nadziei i trzymam za chłopaków kciuki mocno, by wynik e, odwrócił się i my, by, żebyśmy wygrali.
No właśnie, bo w sumie wynik jest jaki jest, ale można zauważyć świetną atmosferę cały czas na trybunach.
Tak, tak, tak. Mocno kibicujemy e, i całym sercem jesteśmy z chłopakami. Nie poddajemy się.
No można powiedzieć, że do przerwy jak na mundialu w Brazylii, bo Legia przegrywa z Eurobusem jeden do siedmiu. Wrażenia nieprawdopodobne, energia kibicowska, jak to na meczach Legii Warszawa, zawsze jest duża, natomiast klasa na boisku Eurobusu no, zdecydowanie przeważają w tym spotkaniu. Taki wynik do przerwy pokazuje, że to jest drużyna, którą stać naprawdę na wiele. No i miejmy nadzieję, że to też ciekawy przedsmak przed tym, co będzie się działo w Warszawie jutro. Jutro Legia Lech w piłkarskiej Ekstraklasie, a na razie w futsalowej Ekstraklasie widzimy, że legioniści muszą podciągnąć w drugiej połowie. Natomiast jeżeli chodzi o walory estetyczne, kibicowskie, no to jest znakomicie.
Legia! Nadrobimy to!
Głowa do góry!
Dziękuję bardzo za pozdrowienie. Dobry mecz, dobre spotkanie. Gratuluję wszystkich partnerów, wszystkich kibiców. Dziękuję za kibicowanie. Duże wzmocnienie dzisiaj było. Pozdrawiam wszystkich. Dziękuję.
Cześć chłopaki, powiedzcie mi, co to za wynik tutaj?
No taki hokejowy.
A ja nie słyszałem pytania, bo...
Co to za wynik?
No, no hokejowy, hokejowy. Po znajomości.
Tak, tak.
Wczoraj się spotkaliśmy w hotelu, dogadaliśmy się i dzisiaj jest tak. Zadbaliśmy o dobrą atmosferę dla kibiców. Gorzej z humorami dla nas, bo trochę popadało, ale to...
Masz, masz coś na ból pleców?
No właśnie pisałem w wywiadzie, że na ból pleców, żeby Tomka dzisiaj scenariusze sprawdził. Dobrze nie powiedziałem, że zamurujesz, bo jakby zamurował to...
Zamurowałem dwa zęby.
<laughs>